Dzień dobry Państwu. Dzisiaj będziemy rozmawiali o mojej rusofobii, o psach, o czołgach, o pieniądzach. Zaczniemy od materiału wideo. We mnie pozostawił on ogromne poczucie niepokoju. Ostrzegam, jeśli nie macie ochoty oglądać scen drastycznych, przerażających, to po prostu odpuśćcie sobie albo ten fragment, albo po prostu ten odcinek. Niestety wydaje mi się jednak, że trzeba pokazywać takie rzeczy, trzeba je pokazywać, a nie tylko o nich opowiadać. Ja o tym pisałem w książce, zacytuję Państwu teraz fragment. Ministerstwo Gospodarki i Rozwoju w odpowiedzi na pytanie aktywisty przedstawiło dane o ofiarach śmiertelnych w latach 2000-2010. W ciągu tych 11 lat psy zagryzły 391 osób. Około 35 rocznie, mniej więcej jedną na 10 dni. Rekordowy okazał się rok 2005, w którym odnotowano 44 ofiary. Świeższych danych nie udało mi się znaleźć dotyczących przypadków śmiertelnych. Natomiast piszę tutaj także, rok w rok średnio 400 tysięcy obywateli Federacji Rosyjskiej zostaje pogryzionych lub podrapanych przez psy. Teraz pokażę Państwu materiał, który, tak jak powiedziałem, niedawno trafił przed moje oczy i wzbudził u mnie ogromne poczucie wewnętrznego niepokoju. Ta 11-letnia dziewczynka w kraju krasnojarskim, jak widzieliście, została uratowana. Pojawił się człowiek, który zareagował. Nie bał się zareagować. Nie zawsze ludzie napadnięci w Rosji przez psy mają tyle szczęścia. W kraju krasnojarskim, tutaj mamy, proszę Państwa, z 10 sierpnia roku 2023 statystyki, które pokazują, że tam przez pół roku zeszłego roku Psy ugryzły lub pogryzły 1988 osób. W poszczególnych tutaj miastach jest policzone, w Krasnojarsku, czyli w stolicy regionu, ponad 600 przypadków, 661, w Acinsku 128, w Kansku 125 i ten sam news przypomina historię, tutaj możemy ją przeczytać w tym samym portalu, 31 stycznia 2023, na obrzeżach Krasnojarska znaleziono obgryzione przez psy ciało mężczyzny. Według jednej z wersji to one zagryzły go na śmierć. Faktycznie takich przypadków jest więcej. Tutaj z Komsomolskiej Prawdy zresztą mamy kolejny przypadek, kolejne nagranie napaści psów na dziecko. Tutaj mamy jeszcze jedno oznaczone jako wideo od 18 roku życia. Tutaj w rosyjskiej wsi psy po prostu ciągną to dziecko po śniegu, ktoś biegnie, prawdopodobnie także tutaj udało się to dziecko uratować. Tak jak mówię, takich przypadków jest wiele. Na przykład 1 stycznia 2024 podawano, że w okręgu orenburskim 400 przypadków ugryzień i ogólnie w roku 2023 do listopada tylko rosyjskie media podawały liczbę 210 tysięcy osób napadniętych przez psy. Trochę mniej niż te 400 tysięcy, które ja podawałem w książce. Możliwe, że do roku 2023 sytuacja się trochę poprawiła. Ewentualnie zaczęto jeszcze intensywniej kłamać w statystykach. To jest jak najbardziej możliwe, że w ten sposób to wygląda. Oczywiście ta sytuacja nie jest winą psów. Widzieliśmy te pluszowe kulki na pierwszym nagraniu, tym, które, tak jak mówiłem, tak bardzo mnie poruszyło. Prawdę mówiąc, oglądam to już po raz czwarty albo piąty i dalej czuję, jak po skórze chodzą mi dreszcze. Te psy wyglądają zupełnie jak nasze domowe psiaki. Pies jest zwierzęciem, zwierzęciem oswojonym, a zwierzę oswojone może zdziczeć. Człowiek, oswajając dane zwierzę, dany gatunek, bierze za nie odpowiedzialność. I chociażby oznacza to odpowiedzialność za to, żeby to zwierzę miało co jeść. Jeśli pies nie ma czego jeść, a żyje na ulicy, będzie próbował sobie to pożywienie zdobyć. Tego instynktu, oswajając psa, go nie pozbawiliśmy. Każde stworzenie, które jest głodne, włącznie z człowiekiem, jest gotowe posunąć się dużo dalej niż wtedy, kiedy ma pełny żołądek. I tutaj nie można za to winić samych psów.
Można winić rosyjskie społeczeństwo albo szerzej rosyjskie państwo, przede wszystkim w takim ujęciu, za to, że problemem bezdomnych psów oni nie zajmują się w sposób skuteczny na właściwą skalę. Oczywiście podejmowane są różnego rodzaju próby rozwiązania problemu. Tutaj mamy jedną z najświeższych, Ruska Służba BBC, czyli rosyjska służba BBC, listopad 2023, nie tak dawno, deputowani w Buriacji pozwolili zabijać bezdomne psy. Czy to przypadkiem nie stoi w sprzeczności z rosyjskim prawem? I tutaj, proszę Państwa, czytamy, że pozwolenie na zabicie psów dotyczy psów, które zachowują się w sposób niebezpieczny, choć nie jest to w regionalnym ustawodawstwie sprecyzowane, co to znaczy niebezpieczne zachowanie u psa. Czy pies, który szczeka na dziecko, jest już potencjalnie psem do uśpienia, czy dopiero pies, który zagryzł dziecko, jest psem do uśpienia. Tu oczywiście podaję dwie skrajności, ale po prostu nie jest to zdefiniowane. Jest tutaj także opisana procedura według tego prawodawstwa regionalnego. Pies, który przez miesiąc w schronisku nie znajduje swojego nowego właściciela, ma być uśpiony. Schronisko może go nie usypiać, może, ale jeśli go nie uśpi, to nie będzie dostawało na tego psa pieniędzy. Rozumiemy tutaj problem, tych pieniędzy brakuje. A teraz wam coś pokażę, bo mieliśmy też mówić o czołgach i o pieniądzach. Zresztą będą tu i rakiety, i okręty się pojawiały. Zobaczcie sobie to. To jest pod Charkowem taka baza turystyczna, tak zwany ośrodek wypoczynkowy. Według doniesień medialnych to miejsce wygląda tak, jak wygląda, ponieważ zostało trafione dwoma rosyjskimi rakietami balistycznymi Iskander. Faktycznie mamy pewność, Rosjanie masowo wykorzystują ten rodzaj uzbrojenia w Ukrainie. Wiele takich pocisków spadło na zarówno miasta, jak i linię frontu. Taki atak, dwa pociski Iskander, to jest według wyliczeń medialnych, nie mamy tutaj absolutnej pewności co do ceny, ale zostańmy przy tej kwocie, to jest 5 milionów dolarów. To jest, proszę Państwa, około 4,5, nawet trochę ponad, roku działalności dużego schroniska dla zwierząt. 4,5 roku. Jeden taki atak. Przy czym zaraz przejdziemy do tego, jak tu wyglądała moja metodologia związana z tymi latami.
Tutaj mamy kolejne nagranie, to jest czołg T-90M Praryw, proszę Państwa. On kosztuje około 4,5 miliona dolarów, nie licząc amunicji, która się znajdowała w środku, nie licząc dodatkowo na przykład, proszę Państwa, wypłat dla załogi, która być może tam w środku zginęła, albo jakiegoś dodatkowego ewentualnego wyposażenia. 4,5 miliona dolarów to są 4 lata funkcjonowania dużego schroniska dla zwierząt. Tutaj mamy scenę pokazaną nam przez ukraiński GUR. Tutaj eksploduje okręt. Rosyjski okręt wojenny nieduży. Nie jeden z tych największych, Siergiej Katow, o wartości około 65 milionów dolarów, co oznacza 59 lat pracy schroniska. Może to oczywiście oznaczać 30 lat pracy dwóch schronisk. To może oznaczać 30 schronisk funkcjonujących przez 2 lata. Na czym opieram te wyliczenia, proszę Państwa? Tutaj mamy doniesienia o przetargu na lokalnej krakowskiej stronie. Krakowskie Towarzystwo Ochrony Zwierząt chce, przepraszam, Opieki nad Zwierzętami. Krakowskie Towarzystwo Opieki nad Zwierzętami, tak się rozwija ten skrót, chce 13 milionów złotych za prowadzenie schroniska przez 3 lata. Tu chcą tyle otrzymać z budżetu miasta, żeby prowadzić schronisko przy ulicy Rybnej przez 3 lata. I znam to schronisko, ono jest faktycznie niemałe, dlatego mówię tutaj o dużym schronisku. 13 milionów złotych to jest 4 miliony 330 tysięcy rocznie, czyli około 1 100 000 dolarów. Przy czym za ten sam milion dolarów w Rosji dałoby się prowadzić takie schronisko dłużej niż rok. Dlaczego? Dlatego, że praca ludzi jest tam tańsza, wyraźnie tańsza, a w dużej mierze to właśnie stanowi koszty. Praca ludzi, którzy by budowali takie schronisko, byłaby tańsza. Karma dla zwierząt wciąż tam jeszcze jest tańsza niż u nas, mimo wszystko, mimo że tam ceny galopują, więc można zakładać, że tutaj mówimy o takich założeniach bardzo optymistycznych, że wydawaliby na schronisko tyle samo, co u nas, przy czym też dodajmy, że warunki życia psów w polskich schroniskach w porównaniu do tych wschodnich, postradzieckich schronisk są często po prostu znacznie lepsze, co też kosztuje. I tutaj w końcu możemy przejść do mojej rusofobii.
bo tak mnie niektórzy w komentarzach określają. Proszę Państwa, rusofobia przede wszystkim w teorii jest według samych Rosjan, czy samej rosyjskiej władzy, jest nienawiścią do Rosjan etnicznych. Ja nie mam nic do żadnej grupy etnicznej na świecie. W ogóle nie lubię oceniać ludzi przez pryzmat jakiegoś tłumu, zbiorowiska. Jeśli są Francuzi, Litwini, Chińczycy czy Rosjanie, no to każdy z nich jest osobną indywidualnością i każdego z nich należy oceniać osobno. A to, że Rosjanie jako grupa etniczna coś tam robią, to oznacza, że jakaś część z nich to robi i ich za tą czynność, za tą aktywność można oceniać. Natomiast, proszę Państwa, moja rusofobia skupia się bardzo wyraźnie na obecnych rosyjskich władzach. Mam pełną świadomość tego, że to nie jest jeden Władimir Putin i nawet nie on i jego tam powiedzmy 1000 najbliższych współpracowników, włączając w to generałów, deputowanych i tak dalej. To jest ogromny system. W książce nazywam to piramidą. Tam są ludzie, którzy na różnych poziomach uczestniczą w sprawowaniu tej władzy, budując taki neofeudalny system, w którym ludzie czerpią ogromne korzyści z tego, że znajdują się blisko szczytu tej piramidy. Przyjmują różnego rodzaju państwowe kontrakty, na których kradną, dokonują różnego rodzaju aktów nepotyzmu, umieszczając na stanowiskach ludzi odpowiedzialnych za poważne sprawy swoich bliskich, za to niekompetentnych ludzi, często rodzinę. I cały ten system budzi moje ogromne obrzydzenie. Taką wręcz fizycznie odczuwalną na poziomie zmysłowym niechęć. Wręcz momentami, przyznam się Państwu do tego szczerze, agresję. W takich sytuacjach, kiedy widzę 11-letnie dziecko, nikt mi nie wmówi, że 11-letnie dziecko, nawet jeśli miało takiego pecha urodzić się w kraju krasnojarskim w Rosji, że jest czemuś winne. Nie jest niczemu winne. I ono przeżywa momenty absolutnego terroru i strachu, bo zostało napadnięte przez psy, bezdomne psy, które powinny być dawno temu odłowione, wysterylizowane, trzymane w schronisku, a najlepiej umieszczone już w nowym domu, adoptowane przez kogoś, kto te psy pilnuje, głaszcze, karmi, drapie po brzuszku i sprawia, że ten pies ostatnio o czym myśli, to o tym, żeby gryźć jakieś dzieci. Jednocześnie, co budzi jeszcze większą odrazę, Nie ma pieniędzy i woli, żeby rozwiązać ten palący problem, bo no widzieliście, proszę Państwa, to nagranie i to nie jest jeden taki przypadek. Jeszcze raz to powtórzę, w 2023 roku psy bezdomne napadły w Rosji 210 tysięcy osób. A tak jak pisałem Państwu w książce, dawniej średnio to było około 400 tysięcy przypadków rocznie. 400 tysięcy. To jest ogromny, palący problem. Ludzie starsi, dzieci się po prostu boją i ten problem dałoby się rozwiązać, tylko że rosyjskie władze wysyłają swoje wojska, rakiety, pociski na między innymi znowu dzieci w Ukrainie, które przeżywają jeszcze o wiele gorsze sytuacje. To 11-letnie dziecko w kraju krasnojarskim i to dziecko, które się ukrywało po piwnicach Iziuma przez pół roku okupacji, no, są po jednej stronie. Choć tego nie wiedzą, nie rozumieją i sztucznie zostały postawione po dwóch stronach linii frontu, tak naprawdę mają jednego wroga. Tym wrogiem jest władza na Kremlu. I to jest po prostu obrzydliwa, zbrodnicza władza i powiem Państwu wprost, do samego szpiku kości nienawidzę tych ludzi. Myślę, że wyraziłem się jasno w tym momencie. Dziękuję Państwu pięknie za uwagę. Dziękuję pięknie, że wspieracie w tym nasze akcje pomocowe dla dzieci, dla piesków i przede wszystkim dla walczących, bo walczący to są ci, którzy w tej chwili w największym stopniu pomagają między innymi pieskom i dzieciom i osobom starszym i w ogóle całej Ukrainie i całej Europie, więc przede wszystkim na nich się skupiamy. Trzymaj się, Ukraino, i widzimy się niedługo.